Warto też wspomnieć, że Grzesiek wycofał się całkowicie z mediów społecznościowych i kilka miesięcy temu usunął nawet wszystkie posty na Instagramie. Dlaczego?
To pytanie przede wszystkim do niego.
Tak.
Ja już nie, wiesz co, on gdzieś tam, no, <laughs> bo go nie ma.
Ale nigdy nie mam okazji go zadać.
On gdzieś tam w jakiejś stacji radiowej o tym mówił. Ja chyba też nawet już parę razy byłam po to podpytywana. Wiesz co, odpowiedź jest prosta i skomplikowana. Jakby ta skomplikowana, no to już jakby za dużo by o tym opowiadać. Fakt jest taki, że Grzesiek jest teraz w tak zwanej ciszy medialnej, przygotowuje się do wydania płyty. Za chwileczkę pojawi się na rynku jego singiel, więc jest kompletnie wyciszony. A drugi powód jest taki bardziej, bym powiedziała, życiowo osobisty. To znaczy Grzesiek bardzo chciałby być oceniany w mediach za swoją pracę zawodową, a niekoniecznie za jakieś inne rzeczy. A niestety media dały mu popalić przez ostatnie lata, niezasłużenie absolutnie. Widocznie...
Ale przejmował się faktycznie krytyką ludzi, czy...
Wiesz co, nie. Myślę, że bardziej ja się przejmowałam i to bardziej w drugą stronę działało, że ja tam w domu, a Grzesiek się od tego odcinał, on sobie radzi zupełnie inaczej z tym. Natomiast jakby on wychodzi z założenia, że pewne rzeczy mu nie są potrzebne, a bardziej mu to życie komplikują i jakby pewnie trochę był tym zmęczony, chciał się wyciszyć. To jeszcze się złożyło z pandemią, z tym, że no, dla niego też duża, w ogóle jak dla wszystkich artystów zmiana, no bo nie można jeździć na koncerty, się jest w domu, właściwie przywiązanym do tego domu. Dzieciaki, nauczanie zdalne, pytanie co dalej, w którą stronę to wszystko pójdzie, więc jakby byliśmy na takim etapie, że jemu to było potrzebne i powiem Ci szczerze, że nawet ja, patrząc na moją częstotliwość aktywności w social media, to jest ona żadna w porównaniu z innymi osobami. I powiem szczerze, że ja podziwiam tych, którzy są w stanie relacjonować non-stop swoje życie, bo ja jak czasami muszę lub chcę coś wstawić, to naprawdę to jest często tak w biegu, na szybko, że sobie myślę, Boże, jakbym miała to robić 5 razy dziennie, to ja nie wiem w ogóle, jak to ludzie ogarniają. My po prostu lubimy żyć tak prywatnie, no. Nie dzielimy się wakacjami, nie dzielimy się, no czasami coś nam się zdarzy, ale to jest bardzo rzadko.